My, załoga ŻOK-u, burmistrzowi dziękujemy. W dobrej sprawie rapujemy.
Dla was chcemy działać, jesteście motywacją, promykiem nadziei, pozytywną wibracją.
Chcemy grać spektakle, chcemy grać koncerty. Bez was życie nudne i niezmiernie trudne.
Trudne. Chcemy już do żoku poczuć klimat kultury, spacerować po sali, witając chóry.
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 Pan minister nie wie, jak nas definiować, bo u nas teatr, kino, opera i bossa nova.
Bossa nova.
Ja rapować nie umiem, pędzel trzymam w dłoni. Medykom pomogę, bo są ważni oni.
Pomoc dla innych jest dla nas musem, bo tak walczymy z koronawirusem. Wirusem.
Mamy teraz trudne czasy, ale to przeminie. Wiemy, że z wami nasz ŻOK nie zginie.
Nie zginie.
Nie.
I wszyscy.
Wszyscy cel już znamy, medycy w potrzebie, musimy ich wesprzeć. Potrzebują ciebie.
Ciebie.
Na koniec przypomnimy, wpłać grosza jakiegoś, bo kiedyś i ty będziesz potrzebował czegoś.
I nominujemy. Zapraszamy do wspierania Muzeum Żuławskie, czyli Klub Nowodworski i Teatr bez Kurtyny. Yo!
Pozdro ŻOK!
Ja!